Dobry wieczór Państwu. Po ostatnim naszym filmie, kiedy zaprezentowaliśmy historię pani Joli i pana Leszka, którzy nie mogą dostać, doprosić się polskiego paszportu, pojawiło się wiele komentarzy. Ludzie do mnie dzwonili, ludzie, którzy mieli podobne problemy, ale też ludzie, którzy radzili, jak to można załatwić. Proszę Państwa, to, co jest najsmutniejsze, to zadzwonił pan z Alberty i powiedział wprost, że zna osobę, która była w podobnej sytuacji, dlatego że mama zapisała tej pani mieszkanie <clears throat> i na panieńskie nazwisko. I, I to był problem, no bo ona tutaj wzięła ślub, ten ślub nie był zarejestrowany w Polsce. Miała trzy tygodnie urlopu, a chciała to mieszkanie sprzedać. Proszę Państwa, yy, okazało się, że sprawę rozwiązano w taki sposób jak zawsze. Łapówka trzy tysiące dolarów obdzieliła trzy osoby, trzy panie. Panie były zadowolone. Yy, okazało się, że można wszystko załatwić od ręki. Niepotrzebne są żadne rejestracje ślubu yy, polskie, umiejscawianie aktów, yy, te wszystkie rzeczy. Pani zapłaciła, wróciła do domu zadowolona tutaj i tak się sprawa zakończyła. Niestety, właśnie niestety, bo mamy nadzieję na to, że jednak państwo polskie przynajmniej stara się spełniać pewne kryteria, by było praworządne i sprawiedliwe. Przede wszystkim praworządne, bo sprawiedliwość zawsze jest celem, do którego się dąży, rzadko się osiąga. Tak więc w tej sytuacji, kiedy w zasadzie postawiono nas przed faktem, który nie był nagłaśniany, nikt o tym nie informował, że coś się zmieniło, a to się właśnie ileś tam lat temu zmieniło, że jeżeli tutaj nie odnawiamy przez jakiś czas polskiego paszportu, to jesteśmy później zobowiązani do potwierdzenia polskiego obywatelstwa, a z tym wiąże się bardzo dużo różnych niespodzianek prawnych, tak bym to powiedział. No bo właśnie ludzie tutaj żyją, rodzą się dzieci, rozwodzą się, biorą śluby. I to wszystko nagle staje się rzeczą nie do pokonania w myśl list, litery polskiego prawa. Jeżeli chce się iść tą drogą oficjalną, to okazuje się, że to jest bardzo czasochłonne, pracochłonne i dużo kosztuje, bo trzeba wynająć jakiegoś adwokata, pełnomocnika, tym podobne rzeczy. Proszę Państwa, po prostu nam z tym uraczono. Nas, ludzi, którzy wyjechali z Polski głównie w latach osiemdziesiątych, czyli tę falę tak zwanej emigracji solidarnościowej, e, którzy spotykają się z tym problemem dopiero teraz, kiedy do Polski chcą się przeprowadzić na emeryturę, tak jak to zawsze mieli w planach, tak jak o tym zawsze sobie myśleli. Jak tutaj się dorobią, to będą mogli wrócić. Proszę poczytać komentarze pod pierwszym filmem, który, yy, który sprzed roku i te komentarze z teraz. Jest tam wiele osób, które mówią wprost, że yy, nie będą się o to starać, nie będą się starać o polski paszport. Rezygnują z tego właśnie po to, ze względu na to, że, że jest to tak biurokratyczna procedura. Ktoś tam doradzał, po co do Polski, popatrzcie, jaka Polska jest, po co, do czego wam to jest potrzebne, jedźcie sobie gdzieś tutaj. Bo też jest na emeryturę wiele możliwości, oczywiście mniej e, nie wynikających ze żadnej tęsknoty. E, są różne ciepłe kraje, które przyjmują z otwartymi rękami kanadyjskich emerytów. A, a no cóż, a Polska najwyraźniej nas nie chce. E, może e, dlatego, że stanowilibyśmy jakiś problem. Nie wiem, może byśmy się tam za bardzo wtrącali do czegoś. Kiedyś, dawno temu, kiedy komisja sejmowa jeszcze za starej władzy w Polsce przepytywała kandydata na ambasadora Polski w Kanadzie, pana Witolda Dzielskiego. Był tam również w tej komisji obecny wiceminister spraw zagranicznych i pozwolił sobie na taki komentarz, że my, czyli Polonia kanadyjska, jak to ujął, jesteśmy trudni w obsłudze.
A to akurat tam w kontekście środowiska żydowskiego, w kontekście ludzi, którzy przyjeżdżają do Polski stąd, a tam są, mają związki z tym i z tym, z tym środowiskiem. Ale mi to utkwiło w pamięci. Trudni w obsłudze. No właśnie, trudni ludzie jesteśmy. I zdaje się, dlatego rzuca nam się te kłody pod nogi. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że wynika to tylko z tego, że polska biurokracja jest państwem w państwie i że ktoś po prostu ze złej woli, ignorancji, tumiwisizmu i tak dalej tego rodzaju rzeczy czyni. Ale z drugiej strony, no właśnie, ktoś ustanowił tego rodzaju przepisy, ktoś ustanowił tego rodzaju prawo, no po to, żebyśmy się trochę pogimnastykowali, skoro już jesteśmy tacy trudni w obsłudze. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kunik.